Witajcie wszyscy! Pamiętajcie o ukrytych treściach w 7 filmach. W różnych momentach będą pokazywane. Gdy je połączymy, wyjdzie nazwa tego, co jest do wygrania. Kto pierwszy, ten lepszy. Więc zaczynamy. Kanał ma niemalże 10 lat. Mówią, że od nowa się nie zacznie. Dlaczego nie? Ja postanowiłem spróbować. Jak wiecie, z mojego kanału jest różna tematyka. Ciągle szukam swojego celu. Zbliżyłem się do niego bliżej niż kiedykolwiek. Postanowiłem połączyć dwie, a nawet trzy moje pasje w jedną. Wszystko dzięki determinacji i chęci właśnie, żeby to zrobić, uwidocznić moje marzenia z młodych lat, czyli nagrywanie filmów o przyrodzie, o zwierzętach, łącząc to z nazwą kanału, aby snajper nie pozostał dłużny, ponieważ lubię tę tematykę tak samo. Jak można tego dokonać? Spójrzcie sami i ocencie. Zapraszam na Ekopolowanie ze snajperem, nową serię filmów na moim kanale. Czas zacząć. Start! Tym razem idziemy po polu, ale po śladach wyjechanych wcześniej, żeby nie było, nie? Przez jakąś maszynę. Idziemy dalej na polowanie. Różnica temperatur między otwartą przestrzenią a lasem. Po takim oziębieniu przyda się rosołek. I można iść dalej.
A witajcie. Na wstępie tego filmu chcę Wam przedstawić właśnie te piękne ujęcia rudli, czyli stada saren europejskich z koźlętami, <clears throat> czyli też młodymi. Dorosłe samce, czyli te kozły, żyją samotnie. Sarna samica, czyli koza, nie jest żoną jelenia, co często może być mylone, za to żoną jelenia, czyli byka, jest łania, samica. Mam nadzieję, że kiedyś właśnie mi się uda sfilmować na filmie i Wam to pokazać, także no byłoby super. Ta koza jest żoną kozła samca. Jego poroża to te takie małe porostaki, około 25-30 cm. Kiedyś na filmie nawet mi się udało pokazać Wam, znaleźć jedno takie poroże koziołka. Także no, to było dla mnie super, bo pierwszy raz chyba mi się udało znaleźć takie małe. Kozioł sarny jest dużo mniejszy od jelenia, od tego byka. Kozioł może ważyć właśnie od 15 do 25 kg. Także a taki jeleń od 100, 120, 250, a nawet do 400 kg. To są w ogóle też dwa inne gatunki, a za to koza waży od 12 do 16, no może tam 20 kg, jest nieco mniejsza od samca, od kozła, ale dużo mniejsza od samicy jelenia, czyli tej łani, nie? Która może ważyć od 70 do 120 kg, aż jak na samicę, no to bardzo dużo w sumie, nie?
No ale skupmy się tutaj na tych sarnach. Sarny od jesieni do wiosny żyją właśnie w stadach, które właśnie tutaj udało nam się super sfilmować w trakcie odpoczynku, wygrzewania się na słoneczku i podjadaniu przekąsek. Rudla taka, którą widzimy, jest prowadzona przez doświadczoną samicę. Po tym okresie rozpraszają się właśnie na mniejsze grupy. Jest mnóstwo ciekawostek związanych z tymi zwierzętami. Jedno z ciekawych to kiedy samica ma odbyć wykocenie. Odbywa się to tak czy inaczej w maju lub w czerwcu. Dlaczego? Zapłodniona w czasie rui od połowy lipca do połowy sierpnia ciąża trwa 10 miesięcy. Ale też ruja zimowa występuje w listopadzie i w grudniu. I taka ciąża trwa 4 a 5 miesięcy. Pierwsza to ciąża utajona, a druga odbywa się u saren niezapłodnionych w okresie letnim. Ten płód rozwija się od początku zapłodnienia w porównaniu do pierwszego, który odbywa się z zahamowaniem rozwoju zarodka na 5 miesięcy. Mają taką zdolność, żeby takie coś zrobić. Rodzi się od 1 do 3 koźląt, które pozostają w ukryciu do momentu samodzielnego, szybkiego biegania i też spożywania już później pokarmu i czerpania z niego wody. A to szczególnie właśnie małe są narażone na ataki różnych drapieżników i dlatego też fajnie natura wyposażyła je w brak zapachu. Taki system obronny niewyczuwalny przez wilki, lisy czy też tam psy myśliwskie. Dlatego też matka na czas karmienia odwiedza tylko młode. Jest cały czas w pobliżu, ale nie mają kontaktu z rodzeństwem. Czasami podczas na przykład jak idziemy na grzyby czy coś takiego, możemy się natknąć na takie młode i pamiętajmy, żeby ich wtedy nie dotykać, żeby im nie przekazać jakby swojego zapachu. Sarny u nas mogą być też tak zwane leśne i polne. Te drugie przystosowały się do życia właśnie na bardziej otwartych terenach, a z moich obserwacji populacja polna w tych samych okresach roku mają różną kolorystykę niż te leśne. Leśne mają ogólnie ciemniejszą sierść, bardzo taką brązową, a tutaj polne taką jasnobrązową. Niestety w tym materiale, stety, niestety w tym materiale możemy tylko podziwiać jedynie populację właśnie tą polną, która właśnie mniej się boi otwartych przestrzeni, ale też odwiedzają, wiadomo, krzaki, zarośla, tylko są łatwiejsze do zaobserwowania. Podlegają sezonowej ochronie łownej, ale od 11 maja do 30 września jest okres polowań na kozły.
A na kozy i koźlęta od 1 października do 15 stycznia. Także w Polsce liczebność takiej sarny europejskiej to mniej więcej 800 a 900 tysięcy osobników. Tak tutaj można oscylować między tymi tutaj granicami. I właśnie dlatego zostały zaliczone do niskiego ryzyka wyginięcia, nie? Także tutaj popatrzmy sobie jeszcze na fajne ujęcia, jakie udało się tutaj Wam przekazać na filmie. Dla mnie to też było fajne, takie super przeżycie. I mam nadzieję, że film się podobał z tą super rodzinką tutaj na filmie pokazaną. Chciałem właśnie z tym się tutaj podzielić, jakie fajne były zabawy i tak dalej. A jak Wam tutaj film się spodobał i tak dalej. Także no myślę, że wiecie, co robić z tą łapeczką i subskrypcją. Także no, byłoby miło, fajnie, bym też się czuł bardziej trochę tak doceniony i lepsza była motywacja przy następnych filmach, które też na pewno będą kręcone. Mam taką nadzieję, że się uda. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie, cześć.